Dzień dobry Państwu, z tej strony Jurand, a to jest taki krótki film informacyjny z tego, co się będzie w najbliższym czasie działo na streamie oraz na tym kanale, jako że zawsze staram się wrzucać tutaj powtórki ze streamów. Jest to coś, co zapowiadałem na jednym z ostatnich streamów, co się będzie działo, czyli wyzwanie, które chciałem zrobić w wakacje. W międzyczasie miałem nadzieję, że skończę Ender Magnolię i, i zagram jeszcze jedną grę, natomiast to siłą rzeczy skończyło się tak, że przez to, że nie miałem aż za bardzo czasu, a czasami też sił, żeby streamować, to Ender Magnolia jeszcze nie jest zakończona. Ale coś, co zacznie się teraz w lipcu, od przyszłego już tygodnia, jest to wyzwanie Drayano Gauntlet. Czym jest Drayano Gauntlet? Teraz pewnie widzicie na film i coś wam może mówić ten setup. E, tu na dole jeszcze najczęściej była lista naszych Pokemonów, ale jako że obecnie mam wyłączony program, który mi to e, wszystko <clears throat> e, program, który, e, który, który mi wszystko nadzoruje, to ja wyłączyłem na razie, bo, bo nie ma po co. Więc pewnie pamiętacie, jakiś czas temu robiłem wyzwanie e, NuzLocke Challenge w e, grze Pokémon Fire Red. I o wacko, ile ja rzeczy, ile ja rzeczy e, dzisiaj bym inaczej zrobił, to jest niepojęte, ale też po to trochę to jest. Czym właśnie jest Drayano Gauntlet? Że jak pewnie się widzicie, jest to związane z serią gier Pokémon. Jest to wyzwanie wymyślone przez społeczność, e, które rozpowszechnił jakiś czas temu Pichal. Chociaż sobie teraz nie jestem pewien, czy sam, czy Pichal sam nawet nie wpadł na pomysł, żeby, e, żeby zrobić z tego taką serię. E, tak, więc to, to, to jest twórca, od którego ukradłem, znaczy się, którym się zainspirowałem. Polega ona na przejściu czterech trudnych romhacków e, gier z serii Pokémon, to jest Fire Red Omega, Sacred Gold, Renegade Platinum oraz Black, e, Blaze Black dwa Redux. Jedna po drugiej z zasadami Hardcore NuzLocke. I czyli e, Gauntlet polega na tym, że jeśli w którymś momencie przegramy, no to zaczynamy od początku, od pierwszej gry. Z tego, co przynajmniej patrzyłem, po, e, patrząc na jego kanał na YouTube, jakiś czas temu skoń, e, rozpoczął piąte podejście. Nie udało mu się jeszcze przejść za Renegade Platinum, e, czyli za trzecią grę. Chyba raz na samym końcu padł. Nie oglądam tak z, za, za dużo, bardziej e, ogólnie się patrzę, bo nie chcę sobie za dużo spoilować. A i nie chcę też za bardzo, wiadomo, jak się patrzę, to się trochę potem inspiruję jego taktykami, jednak chcę trochę mieć własne podejście do tych gier. I notabene muszę się jeszcze przyznać, że tak to będzie o tyle ciekawe, że ja tak w sumie do dzisiaj jeszcze nie nadrobiłem normalnego Pokémon Black and White. Jest tam z, z tyłu w moim pudełku mam kartridże i mojego D S Lite'a.
I nie wspominam nawet o Black and White dwa, który też tam jest na kartridżach. Czeka, aż w końcu się za nie wezmę. Ale cóż, więc może, może zanim my tam dotrzemy, to trochę minie, może w tym czasie już przejdę chociaż normalne. Ale tak, o co chodzi w tych romhackach? Co się zmienia? No, pierwsza to przede wszystkim e, zmienia się poziom trudności. E, mianowicie każda obowiązkowa walka została przerobiona. E, przeciwnicy mają lepsze Pokemony, lepsze ruchy. No i są, e, ich, e, ich drużyny są trochę bardziej przemyślane. E, widać to wszystkim przy trenerach sal, e, gdyż liderzy sal mają zawsze zestaw sześciu Pokemonów. Wcześniej to było zależnie od, e, od momentu. Na przykład Brock w oryginalnym Fire Red miał dwa Pokemony, Misty też miała dwa, potem Surge miał trzy i na końcu tam Giovanni miał pięć Pokemonów. A tutaj każdy ma maksymalne sześć, jakie jest. <clears throat> Druga zmiana to są, dostępne są Pokemony i mechaniki z późniejszych generacji. Fire Red to jest remake pierwszej generacji, na który, który działa na zasadach trzeciej. Natomiast e, ten romhack, czy też w sumie modyfikacja, możemy to też inaczej nazwać, e, bierze Pokemony i zas- e, daje nam do dostęp, daje dostęp do Pokemonów i zasad z późniejszych generacji. Na przykład Fire Red Omega mamy, e, e, działa na zasadach generacji szóstej. E, z tego co pamiętam, to już te późniejsze działają na generacjach siódmych i ósmych, e, tylko nie pamiętam dokładnie, które już teraz, a zapomniałem sprawdzić, zanim zacząłem nagrywać. Zobaczcie, no będziemy się w miarę uczyć, bo sam będę się też uczył, e, uczył tych gier na bieżąco. E, trzecia rzecz, zostały zmienione startery oraz rozmieszczenie Pokemonów w dziczy. Jako że mamy dostęp do większej puli Pokemonów, no to zostało to wszystko jeszcze inaczej rozplanowane. E, ja gram akurat taką, to nie jest domyślna wersja, bo już ja gram w trochę inną wersję, e, gdzie Effort Values zostały wyłączone. W skrócie, Effort Values to za każdym razem, kiedy nasze Pokemony brały udział w walce, czyli dostawały expa, to zbierały sobie takie ukryte punkciki i te punkciki się potem przekładały na statystyki przy level upie. E, przy takich rzeczywiście większość, większość takich trudnych romhacków już w sumie z tego zrezygnowała, to jeśli ktoś śledzi scenę kompetytywną Pokemonów, no to wie, że E V są bardzo ważne. Jak wspomniałem, gram na trochę innej wersji. Jest to wersja stworzona na zlecenie właśnie wspomnianego na początku Pichala. I ma tu, ma ona trochę rzeczy, które są parę takich ułatwiaczy, quality of life, to się po angielsku nazywa, nie jak to po polsku powiedzieć. Rzeczy, które wszystkie mają nam ułatwić życie, a tak naprawdę przede wszystkim oszczędzić nam czas. Gdyż może niektórzy pamiętają, jak na przykład e, w naszym poprzednim podejściu przed elitarną czwórką spędziłem jakieś czterdzieści minut biegając w te i we w te, ekspiąc naszego Jolteona.
Więc tutaj tego nie będziemy musieli doświadczać, e, ale to o tym zaraz. Czyli tak, zmiany jakie są w tej wersji. Pierwsza to jest wymuszony level cap. E, Jakby co, to taki skrócony spis tych zmian oraz zasad, których korzystam, jest w opisie. Ja tutaj trochę bardziej rozwinę, jakby ktoś się zastanawiał, o co chodzi. Wymuszony level cap, czyli e, nasze Pokémony nie mogą awansować powyżej określonego poziomu. Tym poziomem najczęściej jest lider sali albo następny obowiązkowy jakiś trudniejszy przeciwnik, jak walka z rywalem e, albo z, coś z zespołem R. Więc dzięki temu nie musimy się przejmować, że nasze Pokémony będą za silne. E, druga rzecz to jest nieskończony rare candy. Ja w sumie mam tu odpalone Pokémony, to mogę pokazać e, część tych zmian. E, nieskończony rare candy, tylko sobie przesunę ekran. Ok. Czyli jak widzicie, to widzicie, mamy tu parę dodatkowych przedmiotów. Forever Rare Candy, czyli e, Rare Candy po prostu służą do level upowania naszych Pokémonów. Dlatego też trochę E V zostało wyłączone. A druga sprawa jest taka, no tak jak mówiłem, ostatnio czterdzieści minut siedzieliśmy w jednym miejscu i levelowaliśmy Jolteona na słabych Pokémonach, żeby móc z niego korzystać na elitarnej, na elitarnej czwórce. To nam oszczędzi bardzo dużo czasu, jako, gdyż też pamiętajcie jedno, to jest e, romhack, który jest trudniejszy niż bazowa gra. Już w bazowej grze przez moje faile potraciliśmy trochę Pokémonów, więc tutaj one, trup będzie ścielił się gęsto. Więc to jest głównie dla oszczędzenia czasu. Mogę zresztą też pokazać, że działa level cap. Obecnie jest level capem jest Brock, który ma e, Onixa na poziomie czternastym. I widzicie, it won't have an effect. To oznacza, że nie możemy level upować dalej, dopóki nie pokonamy Brocka. Więc to jest jedna zmiana. To są, e, znaczy, to są dwie zmiany. E, trzecia to jest takie rzeczy, co jeszcze mamy, to jest Forever Repel, czyli nieskończony Repel. Repel e, odstrasza Pokemony. E, no, skoro nie musimy grindować poziomów i E V, no to nieskończony odstraszacz również e, ma na celu po prostu oszczędzić nam czas, żebyśmy mogli po prostu zająć się tym, co jest najciekawsze w tych wyzwaniach, czyli próba wykorzystania tego, co, e, tego, co dostali, dostaliśmy, żeby pokonać naszych przeciwników. Więc tak, to jest to druga rzecz. Trzecia, mamy Box Link i Medkit. To jest przenośny Pokémon Center. Box, Box Link daje nam dostęp do, do naszych boxów, w których możemy w dowolnym momencie sobie wyciągnąć Pokémony. To również jest kwestia oszczędności czasu, żebyś, wiecie, ja mógłbym technicznie przed każdym e, przeciwnikiem wracać się do centrum Pokémon e, i wymienić sobie Pokémony, które mam. Wymienić sobie Pokémony, ale po co? Oszczędzi nam to dużo czasu. E, tak samo Medkit, e, który jest tym samym, tylko po prostu leczy naszą drużynę. Również tak naprawdę po każdej walce, jakbyśmy się uparli, możemy się cofnąć do centrum Pokémon i się wyleczyć.
Dzięki temu możemy po prostu się wy-, e, wyleczyć po walce i iść dalej. Wszystko w imię oszczędza-, oszczędzania czasu. Trzeci jest Powder Jar. E, to jest specyficzne, to jest, e, przedmiot, który pozwala nanieść status na naszego Pokemona. Gdyż, e, gdyż czasem, jak widzicie, możemy, jest, są wszystkie statusy, Poison, Paralyze, Sleep, Burn i Freeze. Jest to kwestia tego, że niektóre Pokemony e, mają na przykład takie ze zdolnością Guts. Z, e, Guts wzmacnia siłę ataku, gdy Pokemon jest pod wpływem, gdy Pokemon jest pod wpływem jakiegoś statusu. E, oczywiście, no i to jest znowu kwestia tego, żebyśmy nie musieli, e, kiedy złapiemy takiego Pokemona, żebyśmy nie musieli biegać e, po, e, po dziczy, szukając tego jednego Pokemona, a potem przedłużać walkę z nadzieją, że w końcu uda mu się nałożyć na nas status. To jest znowu kwestia oszczędności czasu. E, oczywiście ważna notatka. Nie będę korzystał z tych przedmiotów, e, jeśli nie jest to e, możliwe, w, e, jeśli nie byłoby to możliwe wewnątrz gry. To znaczy, jeśli jestem w trakcie elitarnej czwórki, to nie będę, e, to nie będę korzystał z żadnego z tych przedmiotów, ponieważ elitarna czwórka opiera się na tym, że walczymy z czterema, w sumie pięcioma, bo jeszcze czempion, bardzo trudnymi przeciwnikami, jeden po drugim, e, jedy, e, gdzie możemy się leczyć jedynie tym, co sami sobie weźmiemy. I to, e, i ten element za-, oczywiście zachowałem, tam nie będę mógł korzystać z tych przedmiotów. Nawet nie wiem, czy się da, bo nie, nie patrzyłem nawet, e, nie, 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 nie czytałem jeszcze całej dokumentacji, więc nawet nie wiem, czy się da z tych przedmiotów tam korzystać. Jeśli, nawet jeśli się da, to mówię z góry, nie będę. E, więc korzystam to nie, nie tyle jako cheat, co bardziej jako oszczędzenie, oszczędzenie czasu. E, no i taka zasada szósta, e, zakaz korzystania z kalkulatorów. Ja z kalkulatorów i tak nie korzystam. Gdyż jeśli poszukacie na internecie, to jest pełno kalkulatorów obrażeń, e, które, e, które no, potrafią bardzo ułatwić grę. Gdzie, e, ułatwić grę, powiedziałbym nawet przy niektórych grach, takich jak w sumie romhackach, takich jak Pokémon Run and Bun, korzystanie z, e, przejście gry bez korzystania z kalkulatorów po prostu graniczy z cudem. A nawet korzystając z kalkulatorów, to i tak jest e, to duże wyzwanie, intelektualne zwłaszcza. Ale cóż, więc to są zasady Drayano Gauntlet. A teraz dziesięć zasad co do Nuzlocka, e, co do naszego Nuzlocka. E, zasada pierwsza. E, wyzwanie oficjalnie zaczyna się po zdobyciu Pokeballi, czyli jak na początku gry zawsze mamy walkę z naszym rywalem, to nawet jeśli przegramy, to nie liczę tego. E, to powinien sobie wyłączyć. E, sobie, to jest oczywiście taki loso, losowy save, z którego nie będziemy później korzystać. Z tym się nie przejmujcie, co tu się będzie działo. Niech tu się dzieje, co się dzieje. E, czyli, czyli wracając, że oficjalnie wyzwanie zaczyna się po zdobyciu Pokeballi, czyli po, e, przegrana z rywalem, która jest na samym początku, nie liczy się. E, Druga zasada, e, mogę złapać jedynie, to już jest klasyczne, mogę złapać jedynie pierwszego napotkanego Pokemona w danej lokacji. E, a i Pokemony prezenty, jak na przykład Starter, są traktowane jako napotkany Pokemon. Czyli jeśli mam Pokemona, który dostaję jako prezent w mieście, albo mogę w jakiś inny sposób zdobyć go w mieście, to to się liczy jako moje, e, jako, e, jako mój pierwszy spotkany Pokemon. Wyjątkiem są trade'y. Jako że trade oznacza, że my oddajemy jednego Pokemona, a i dostajemy innego, więc wychodzimy na zero. Druga kwestia. A co, co między innymi teraz to jeszcze będzie oznaczać, że teraz na przykład będę musiał wybrać pomiędzy Eevee albo którymś z Pokemonów z Game Cornera. Wcześniej wybrałem i jednego z Game Cornera, i jednego z Eevee, jako że traktowałem to jako dwie osobne lokacje, natomiast technicznie rzecz ujmując, technicznie rzecz ujmując jest, jak gdy spojrzymy w Pokédex, to powiedz, będzie nam wskazane to samo miasto. Trzecie, jajka są wyjątkiem od powyższej zasady, gdyż, zobaczmy szczerze, możemy po prostu polecieć w dowolne miejsce, z którego albo nie mamy żadnych Pokemonów, albo nie chcemy żadnych Pokemonów i tam sobie biegać na przyspieszeniu przez pięć minut, żeby jajko się wykluło, więc jajek nie, nie traktuję, więc jajka są wyjątkiem od powyższych zasad, jednakże mogę korzystać tylko z tych, które otrzymuję fabularnie. Czyli jeśli z jakiegoś powodu w którymś, no nie będę korzystał że z Pokémon Daycare, z, z racji tego, że nie muszę ich tam oddawać, bo e, mamy rare candy. Natomiast jeśli z jakiegoś powodu, z, e, z powodów innych niż fabularnych zdobędziemy jajko, to nie mogę z niego korzystać. E, dalej, czwarta zasada, jeśli złapię jakiegoś Pokemona, to jest coś, co, co nie robiłem wcześniej, a uważam, że jest to fajna zasada. Jeśli złapię jakiegoś Pokemona, to nie mogę złapać drugiego z tej samej linii ewolucji. Eee, jeśli pamiętacie, wcześniej miałem chyba cztery, e, czterech różnych P J-ów, dwa Growlithy miałem. E, to e, założenie tego są dwa. Pierwsze jest takie, e, czyli teraz już nie będę mógł mieć drugiego P J-a, jeśli, e, czyli jeśli strafię, stracę w którymś momencie, e, ko, e, stracę w którymś momencie już nawet może dajmy na to Pidgeota, to nie mogę złapać później, e, później kolejnego P J-a, żeby go zastąpić. No, muszę szukać czegoś innego. Założenia są dwa. Pierwsze jest takie, że no, strata każdego Pokemona jest jeszcze bardziej bolesna, bo nie możemy sobie po prostu złapać kolejnego, e, e, kolejnego Pokemona i e, kolejnego takiego samego Poko-, e, Pokemona. E, a druga rzecz jest taka, jako że mam, e, plik z dostępnymi, e, z, e, z dostępnymi wszystkimi, e, gdzie są rozpisane wszyscy, e, gdzie, gdzie mogę złapać jakiego Pokemona, e, to pozwoli nam to trochę na manipulację. Dajmy na to. Miejsc, e, na, jed, na jednej ścieżce mogę złapać e, P J'a i Rattatę. Na drugiej mogę złapać e, też P J i Rattatę, a na trzecim jest P J, Rattata i dajmy na to trzeci Pokémon. Nie wiem. E, niech już będzie ten Growlithe mi przychodzi do głowy. Więc możemy zrobić tak, że na pierwszej złapiemy, dajmy na to P J'a, to w następnej e, gwarantowaną naszym spotkaniem będzie Rattata, jako że P J'a już złapaliśmy. Więc na trzeciej ścieżce, gdzie jest P J, Rattata i Growlithe, możemy, e, mo-, możemy szukać tak długo, aż złapiemy Growlithe'a, ponieważ P J i Rattata już mamy. Jest to absolutny przykład, to były trzy pierwsze Pokemony, które przyszły mi do głowy. Więc y, żebyście zro-, rozumieli, jak to działa. E, e, piąta zasada, jeśli Pokemon mi ucieknie, bądź przypadkiem go pokonam, e, przed złapaniem, e, to nie mogę już złapać innego w danej lokacji. Jest uznawane, że zawi-, że to był fail. E, natomiast, e, Pokemon ten nie wlicza się, nie liczy się jako złapany. E, co przez to mam na myśli? E, nie liczy się, nie liczy się jako złapany, co oznacza, że jeśli w tej lokacji już nie mogę spotka-, e, już nic złapać, ale jeśli w następnej lokacji występuje również ten Pokemon, którego nie udało mi się teraz złapać, to mogę go znowu spróbować złapać. E, to jest taka zasada. Trochę, nazwijmy to, kara dla mnie, jeśli mi się nie uda, że będę miał tak naprawdę jednego Pokemona mniej, e, dostępnego. E, tu zasada, każdy Pokemon musi otrzymać imię. E, tutaj Elgida nie nazwałem, bo jest to czysto poglądowe, żeby pokazać, jak to wszystko, jak, jak to wszystko działa. Siódma zasada, nie mogę korzystać z przedmiotów aktywowanych, takich jak potki czy takie boostujące statystyki w trakcie walki. Dozwolone są jedynie pokebole, oczywiście. E, zasada ósma, Pokemon, który traci przytomność, jest uznawany za martwego i trafia na cmentarz. Nie mogę już z niego korzystać. E, no to jest dość proste. Pa-, e, to jest jedna, jedna z dwóch obowiązkowych zasad każdego Nuzlocka. E, zasada dziewiąta, coś o czym os-, tego ostatnio nie robiłem, to gram w trybie set. Jak się wejdzie w opcję, to tutaj można wybrać między ty-, stylem set i switch. E, switch oznacza, e, bieg, znaczy shift, nie switch. Shift oznacza, jak my wcześniej graliśmy, że kiedy my pokonamy Pokemona przeciwnika, to pojawia nam się wiadomość, że nasz przeciwnik zamierza wystawić, jest poka-, powiedziane jakiego kolejnego Pokemona i my mamy wtedy szansę, e, za darmo wymienić naszego Pokemona i na przykład wybrać takiego, który, e, będzie, e, będzie lepszy przeciwko temu, e, temu, na którego trafimy.
Natomiast jak się domyślacie, jest to dość mocne ułatwienie, gdyż set oznacza, że po prostu pokonuje e, pokona przeciwnika, on od razu wystawia kolejnego i walka toczy się dalej. Więc nie ma już darmowych wymian. Jest to cięższe, wy, wy, wymaga trochę, trochę więcej przewidywania tego, co przeciwnik, co komputer może zrobić. A i już tyle. Po prostu dodatkowe wyzwanie. Ogólnie powinienem już nawet poprzednie grać na trybie set, tylko no, szczerze jakoś, e, jak, jakoś wtedy, e, jakoś wtedy o tym zapomniałem po prostu kompletnie. Nie wiem jaki, e, nie wiem, nie wiem jaki stwierdziłem, że to normalne, ale dobra, mniejsza z tym. E, I zasada dziesiąta. Jeśli w którymkolwiek momencie stracę wszystkie Pokemony, podejście uznawane jest za nieudane i muszę zacząć wszystko od nowa. I przez wszystko mam na myśli, nawet jeśli będę e, walczył z, ostat- e, z ostatnim przeciwnikiem w Black and White, e, Black and White, w Blaze Black, e, w Blaze Black, to zaczynamy od początku, od Fire Red Omega i przechodzimy przez wszystkie gry ponownie. No cóż, to tyle jeśli chodzi o to, co będzie się w najbliższym czasie. I teraz pytanie, kiedy będzie się działo. E, otóż w opisie będzie też mój link do Twittera. Tam w niedzielę wieczorem będę zawsze wrzucał rozpiskę streamów na następny tydzień. E, chciałbym dać jakieś po prostu stałe godziny. Niestety moja praca obecna tego mi to uniemożliwia, ze względu na to, że mam i dzienne, i nocne zmiany. Streamy będą jak zawsze w okolicach wieczornych, godzina dziewiętnasta, godzina dwudziesta. I tak, wspomniałem jeszcze, że na początku, że wrócimy do tematu Ender Magnolii, której nie skończyliśmy. Nie chcę zostawiać tej gry, chciałbym ją skończyć, więc na ten moment będzie tak, że spośród streamów, które uda mi się zrobić w danym tygodniu, dwa będą zawsze z Pokemonów, reszta natomiast będzie z innych gier. Na razie będzie to Ender Magnolia. Eee, co jeszcze miałem powiedzieć? A, i e, Pokemony zawsze będą e, serią, nazwijmy to, bliżej weekendu. E, nawet jeśli nie będzie to stricte, e, stricte piątek, sobota czy niedziela, to będzie to, będą to zawsze dwa streamy, które będą jak najbliżej weekendu. Więc co? To tyle, co chciałem powiedzieć. Dziękuję serdecznie za uwagę. E, a, jeszcze jedno. Możecie w komentarzach rzucać e, propozycje imion, które mogę, nada- e, mogę, e, które będę nadawał naszym Pokemonom.
Gdyż czasem e, po prostu wymyślenie na bieżąco jakiegoś imienia no, potrafi być ciężkie. Więc możecie, e, więc możecie zostawcie w komentarzu jakieś propozycje. Zapraszam oczywiście na streama, gdzie, na, e, gdzie, gdzie można też, gdzie będziemy mogli pogadać, czy też na bieżąco e, zadecydować o jakichś, o jakichś imionach, czy po prostu pogadać. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za, e, bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.